Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy w trakcie wspaniałego wydarzenia, które ma związek z turniejem z okazji Dnia Niepodległości jedenastego listopada. Gościnnie na obiektach wspaniałych Legii Warszawa, wspaniały nowoczesny stadion. Witam serdecznie.
Dzień dobry, no i co dzisiaj będziemy robić? Losować grupy, losować zespoły.
Tak,
Czeka nas, myślę, dużo emocji jedenastego listopada. To jest taki pierwszy turniej organizowany z tej okazji.
ale nie pierwszy w tym roku.
Nie pierwszy w tym roku, drugi w tym roku organizowany przez Warszawa czterdzieści cztery.
<laughs>
Przy pierwszym było bardzo dużo świetnej energii, dzieciaki były zadowolone. No i co najważniejsze, chyba trzeba powiedzieć, że to nie jest tylko turniej, słuchajcie, dla chłopaków, tylko też i dla dziewczyn.
No mamy osiem drużyn żeńskich.
Osiem żeńskich drużyn. No i myślę, że będzie zabawa świetna, rywalizacja na bardzo wysokim poziomie. No i sędzia, który będzie sędziował finał, też jest nie lada nazwiskiem, ale
Oj, to nie wiem, czy to nie jest tajemnica, którą w tej chwili zdradzamy. No może z tym się jeszcze troszkę wstrzymajmy, bo to będzie naprawdę coś, to będzie naprawdę coś niesamowitego.
wstrzymamy się dobrze. Tak.
A porozmawiajmy chwilę o kobiecej piłce, która jest chyba troszeczkę jakby niedoceniana w dalszym ciągu.
Jest, myślę, że niszą, ale coraz więcej dziewczyn, wydaje mi się, że się interesuje. No Ewa Pajor, myślę, że jest taką idolką Barcelona, więc nie tylko Robert Lewandowski.
No Barcelona.
Ale w ramach ciekawo- ciekawostki o dziewczynach, wczoraj byłam na takim wydarzeniu Maluchowe Mistrzostwa i tam są lekcja W F u trwająca czterdzieści pięć minut, różne strefy, między innymi piłka nożna i były też tańce, piłka nożna, jakieś tam klocki, różne gry i zabawy dla takich najmłodszych przedszkolaków.
Mhm.
I dziewczynki, które zdobywały medale, ja tam jak je wręczałam, pytam się, co wam się najbardziej podobało. Słuchajcie, osiemdziesiąt procent piłka nożna, więc naprawdę tak, jest pot- ja tam mówię, a może tańce, <laughs> a może coś innego, one nie, piłka nożna, no zdecydowanie, więc myślę, że, że jest potencjał.
Dziewczynką? Może jazda konna?
No warto inwestować przede wszystkim w ruch, no i piłka nożna jest, myślę, że takim...
Tylko jak to jest z tymi dziewczynami? Czy im się podoba piłka nożna, czy podobają im się piłkarze? <laughs> To jest pytanie.
A nie, no piłkarze, no ale tutaj nie ma w ogóle powiązania piłka nożna i czy nam się podobają piłkarze.
Nie, bo nie podobają się, prawda?
Ja uwielbiam oglądać.
Tylko sport.
To jest przede wszystkim rywalizacja, sport, aktywność fizyczna, o co trzeba dbać od najmłodszych lat. No jedna z najpopularniejszych, jak i najbardziej popularna dyscyplina na świecie. E, więc nawet nie jest, myślę, tak, że one nie chcą grać w tą piłkę, tylko ta moda na kobiecą piłkę nożną, myślę, że musi do nas przyjść i jesteśmy blisko, blisko, zbliżamy się do tego punktu.
W zasadzie każda aktywność ruchowa dla dzieci powinna być bardzo mocno wspierana przez wszystkich, no bo dziś żyjemy w czasach takiej nieograniczonej cyfryzacji, kiedy naprawdę te dzieci już czasami bez tego telefonu nie potrafią funkcjonować i ten telefon tak, tak naprawdę zajmuje im cały świat.
Tak, tak.
Podwórka opustoszały, dzieci się już nie bawią w berka, w chowanego, w zjeżdż-, na dnia zjeżdżalni czy gdziekolwiek i po prostu też trzeba te dzieci jakoś aktywować i uważam, że taka wspaniała inicjatywa jest jak najbardziej, idzie w tą stronę, tak, żeby po prostu Pokazać dzieciom, też przy okazji jest to lekcja historyczna, bo mamy Święto Niepodległości, więc jeżeli dzieci wystartują w tym turnieju, już samoistnie będą pamiętały datę, więc tutaj też jest taki, jakby powiedzieć, zabieg, zabieg troszkę psychologiczny.
No, tak. Tak, nie no. Tak, tak, ja myślę, że tak. I tutaj dużą rolę i odgrywają rodzice, i nauczyciele, i samorządowcy, y, którzy naprawdę bardzo mocno wspierają y, i nasz turniej, i ten pierwszy turniej, który był, bo tutaj myślę, że bez nich naprawdę, y, no, można powiedzieć, że trudno byłoby zrealizować te nasze przedsięwzięcia. Cieszę się też bardzo, że Sejmik Województwa Mazowieckiego wspiera i będzie zawsze wspierał takie inicjatywy, zwłaszcza powiązania historyczne, to jest na pewno coś bardzo, bardzo ważnego, co, na co możemy tutaj stawiać.
Jak najbardziej.
I ta lekcja takiej i aktywności fizycznej, i historii myślę, że jest bardzo cenna w dzisiejszych czasach. Co też, tak jak powiedziałeś, i cyfryzacja, i telefony, i inne social media mają bardzo wielki wpływ na, na rozwój dzieci. Tutaj, tutaj też duża rola rodziców na pewno, prawda, żeby, żeby zachęcali ich do tego ruchu, no ale pomagamy im takimi inicjatywami.
No jak najbardziej. My tej, my tej cyfryzacji ani nie zatrzymamy, ani nie powstrzymamy, tak?
Nie.
Je, musimy ją polubić, musimy z nią żyć, ale niech ona będzie jakimś, efekt, jakimś efektem dodatkowym, tak?
Polubić ją musimy. Tak.
Oczywiście wiadomo, że dzisiaj ten telefon w kieszeni dziecka to, to też nie jest tak do końca, że to jest tylko coś złego, ale to też rodzicom daje jakąś gwarancję bezpieczeństwa, prawda?
Tak.
No jest jakiś kontakt.
No musimy się nauczyć z tym żyć i wykorzystywać to wszystko, prawda?
No korzystamy z tego oczywiście, tylko jak wszystko w nadmiarze jest co? Jest niezdrowe i dlatego my proponujemy dzieciom zdrowy styl życia przez rywalizację, przez drużyny sportowe.
Niezdrowe.
Chcemy to uprofesjonalizować możliwie jak najbardziej, żeby to wyglądało tak, jak to się dzieje, powiedzmy, nie wiem, na Mistrzostwach Świata, na Mistrzostwach Europy.
Tak.
Dlatego tutaj dzisiaj jesteśmy na obiekcie Legii i zaraz będziemy losować.
Nie no, cy, cy, tak. Tak, tak. Ceremonia medalowa też jest tutaj bardzo pięknym takim elementem.
Dokładnie.
Każde, wszystkie dzieciaki dostają nagrody, medale, pamiątkowe upominki, więc myślę, że bardzo miło spędzą ten dzień i będą o nas pamiętać i chętnie wrócą w przyszłym roku.
Jak najbardziej. Wszystko zaczyna się i kończy na samorządach. Dziękujemy bardzo za wsparcie. Tutaj z nami oczywiście Mazowsze, Sejmik Województwa Mazowieckiego. Mamy naprawdę wsparcie też szerokie od grona sponsorów, którzy nie, którzy nie są obojętni na to, co się dzieje z naszą młodzieżą, bo wszyscy tu pięknie, ładnie opowiadają o tym, jak to w naszym kraju jest tak, jest lepiej, jest gorzej, ale tak naprawdę, żeby cokolwiek zmienić, zmienić na lepsze, no to musimy zacząć od podstaw, a podstawą jest co?
Sport, aktywność.
I, i dzieci nasze.
I dzieci nasze, nie no, dzieciaki, pewnie, że tak.
<laughs> Jak, jak najbardziej.
No.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dzięki. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Do usłyszenia, do zobaczenia.